Karmelek i Cukinka to moje chomiki. Można z nimi zrobić wesołe filmiki. Można się bawić i obserwować. Trzeba też sprzątać i dobrze się opiekować. Nie czas na nudę, może zbudujemy chomiczą budę. Z moimi chomikami nie da się nudzić. Przy takiej akcji nie da rady marudzić. Co tu porobić, Karmelku, mój ty futrzany cukierku? Może szlak orzeszkowy, taki pomysł przyszedł mi do głowy. Zerkam, czy nie śpi cukinka. O, zakopała się w swoich trocinkach. Chyba trzeba zrobić porządek, nim napełnisz swój żołądek. Mam dla chomiczków pączka z dziurką, takiego do ćwiczeń z długą rurką, a potem trening z kołowrotkiem, kto szybciej ucieknie przed kotkiem. Z wami zawsze mam zajęcie. Dzisiaj wymyśliłam serowo-mączniakowe przyjęcie. Tylko nie zaśnijcie przed czasem, to uraczę was małym rarytasem. Pobudka! Zbudujemy dziś basen? Nie chcecie popływać czasem? Oczywiście w kąpielowym piasku. Nikt już nie powie wam, ty brudasku!